Hejka, tu rysowanki Pat i chciałam zrobić kolejną stronę w moim szkicowniku. Zaraz włączę muzykę. Tym razem będę poprawiać piórem, cienkopisem moje obrazki. Ostatnio próbowałam rysować ołówkiem po prostu pustą stronę, ale bardzo słabo to widać, bo mój sprzęt nie jest zbyt dobry, więc taka wersja poprawiania piórem chyba jest najlepsza. A wy rysujecie coś? Jak widzicie, nie mam normalnego szkicownika, tylko taki zeszyt z kropkami. Kiedyś przez przypadek kupiłam w promocji 3 takie zeszyty i 2 wylądowały u moich siostrzenic, a jeden zostawiłam sobie na notatki, ale okazuje się, że te notatniki mają bardzo fajny papier, taki grubszy i świetnie się na nich rysuje. Także czasami można znaleźć coś fajnego w dobrej cenie. Dzisiaj rano weszłam w internet i od razu zaczęły mi się wyświetlać jakieś złe wiadomości. Tu wojna, tam jakieś dramaty w ogóle. Tak jakby na świecie istniało tylko zło. No i na pewno nie jest tak, że na świecie istnieje tylko zło, ale wiadomo, zło jest głośniejsze i bardziej klikalne. Ogólnie to jak się widzi wiadomości, to nie wiem, człowiek ma wrażenie, że świat się kończy, bo same złe rzeczy się dzieją. Dlatego rzadko oglądam wiadomości. Bo też jest takie poczucie, że na nic się nie ma wpływu. Jeśli nie jest się ani znanym, ani bogatym.
No niestety to, co możemy zrobić, to tylko żyć gdzieś po cichu w cieniu i starać się nikomu nie robić krzywdy. No i też rysowanie, wiadomo, jest takim jakby azylem, jakimś takim miejscem, gdzie człowiek może odpocząć czy wymyślić coś, co jest bezpieczne. Wiecie, że dużo bajek, na przykład Muminki, które tutaj tak wiem, że dużo osób lubi, powstały w takich niespokojnych czasach i ich autorka po prostu szukała takiego azylu i wymyśliła sobie Muminki i Dolinę Muminków i przygody takich małych stworzonek, troli, które mają różne przygody, ale są przyjazne i pomocne. Jeśli chcielibyście o tym usłyszeć, to napisałam o tym bajkę, podlinkuję ją może w tym filmie, jak się uda. Albo na końcu zamieszczę odnośnik do tej bajki o Tove, która jest autorką Muminków. No i tak to już chyba jest z bajkopisarzami i z rysownikami, że tworzą inne światy po prostu. A wy co o tym sądzicie? Wymyślacie jakieś własne postacie? Czy raczej nie? Okej, no to dobrego dnia. Trzymajcie się. A raczej dobrego wieczoru, bo puszczę ten film dopiero wieczorem. Pa!